I like your taste in tunes and everything you ooze. Your tempo.
Dzień dobry, dzień dobry moi mili. <clears throat> Witam Was z kotem Gustawem. I będziemy dzisiaj robić sałatkę Ani, tak ją sobie nazwałem. Ania jest żoną mojego przyjaciela i postanowiłem zrobić ten filmik i Wam to pokazać. Po pierwsze dlatego, że bardzo ten patent polubiłem, a po drugie jako taką formę podziękowania, ponieważ Ania i Michał, czyli ten mój przyjaciel, o którym Wam wspomniałem, nazywany w sieci Zajcewem. O jas. Kot Gustaw przewrócił moje kule, które były oparte o blat, stąd ten hałas. Moi drodzy, oni byli jedynymi ludźmi, którzy w czasie, kiedy leżałem po tej mojej nieszczęsnej operacji w naprawdę opłakanym stanie, postanowili zapakować się razem z dziećmi. Mają dwie cudowne dziewczynki, mają na imię Maja i Sara. Postanowili zapakować się do samochodu i przyjechać ze mną trochę posiedzieć. A no tak jak Wam mówię, mój stan był naprawdę wtedy nieciekawy. No i postanowiłem przy okazji tego, że pokazuję Wam sałatkę Ani, podziękować im, co niniejszym czynię. Moi drodzy, kroję ogórki na takie kawałki. Te kawałki na cztery takie części, żeby uzyskać coś takiego. To wszystko ładuję do michy. A co dalej pokażę Wam za chwilkę. Mamy ogórki pokrojone i bierzemy się za czosnek. Ja przygotowałem sobie 4 ząbki tego czosnku i co prawda Ania używała całych ząbków lub przekrojonych na pół, ale ja bardzo lubię czosnek, lubię jego zapach i smak, więc ja sobie kroję na takie cienkie, tak cienkie jak tylko jestem w stanie pokroić plasterki. Najlepsze są takie, żeby były prawie przezroczyste. Ogórków mam kilogram i na ten kilogram ogórków przeznaczyłem sobie 4 ząbki czosnku. No wy możecie zastosować mniejszą lub większą ilość, w zależności od waszych upodobań.
Czosnek pokrojony, ogórki pokrojone, a my pokroimy teraz koperek, ponieważ, moi kochani, ogórki bez towarzystwa koperku nie mają racji bytu. Nie kroję tego koperku drobno. Chciałbym, żeby on był bardziej widoczny. No i żeby trafiały się w naszej sałatce takie większe kawałki, które nam pozwolą lepiej poczuć jego smak. Podstawowe składniki są pokrojone, trafiły już do miski. No i teraz pozostaje nam odpowiednie przyprawienie naszej sałatki. Ogórków mam kilogram, więc na ten kilogram ogórków dam około 50 ml octu, zwykłego octu spirytusowego. Dobrze, wytarowałem wagę. Ohoho, za dużo mi się tutaj nalało. Muszę troszkę odlać. Dobrze. I drugie tyle, <clears throat> czyli około 50 ml oleju. Ja to dla uproszczenia po prostu ważę i przyjmuję, że 1 gram waży 1 ml. Nie jest to oczywiście precyzyjne, ale jesteśmy w kuchni, nie w laboratorium. Do tego sól. Soli dam 1,5 łyżeczki. Jeśli okaże się, że będzie za mało, zawsze można sobie dosolić, ale niestety ująć tej soli, jeśli jest jej za dużo, już nie będziemy mogli. No i do tego pieprz. Ja sobie tu dam niecałe pół łyżeczki tego pieprzu. Dobrze, niech ja się skupię. Pieprz mamy, olej mamy, ocet mamy, mamy koper, mamy... A właśnie, jak wiedziałem, że czegoś mi tu brakuje, brakuje mi cukru. I do tej naszej zalewy dam 3 łyżeczki cukru, żeby przełamać kwasowość. To teraz muszę wymieszać i zaraz Wam pokażę, co dalej.
Jak zwykle nie do końca mi się to rozpuściło, no bo nie jest to woda, jest to mieszanina octu i oleju, ale to nie ma większego znaczenia. Dodajemy naszą zalewę do miski. Teraz muszę to przemieszać i po wymieszaniu, po rozprowadzeniu tego w miarę równomiernie, trafi to do lodówki na kilka godzin, żeby, jak to moja babcia mawiała, się przegryzło. Pokażę Wam, jak to wygląda po upływie, nie wiem, 4-5 godzin, kiedy ogórki puszczą trochę wody, no bo jest to oczywiste, że ogórki, które mają kontakt z solą kuchenną, będą puszczały wodę, ale też o to w tym wszystkim chodzi. Fajnie nam się tutaj te smaki połączą. Pokażę Wam, jak to wygląda i spróbujemy. Tak wygląda po 5 godzinach, no może po 4, nasza sałatka. Moi kochani, ja wiem, że to jest proste, <laughs> ja wiem, że nie ma w tym nic szczególnego, ale to jest odkrycie tego roku. Uwielbiam to po prostu. Po kilku godzinach ten zapach tego kopru i czosnku, który dodałem. Przepraszam, muszę przełykać ślinę, bo ja za chwilę po prostu będę musiał tego spróbować. To jest absolutnie bombowy patent. Bardzo Ci dziękuję, Aniu. Bardzo Ci dziękuję, Zajcew. Bardzo Was proszę, ucałujcie ode mnie Maję i Sarę i trzymajcie się, a wszystkim moim widzom polecam zrobienie sobie do obiadu takiej sałatki, albo i bez obiadu, bo można to też jeść po prostu jako taką zdrową przekąskę. Bardzo Wam polecam, to jest naprawdę coś wspaniałego. Subskrybujcie, dodawajcie komentarze, wrzucajcie jakieś pomysły. Bardzo chętnie poczytam, bardzo chętnie się zapoznam, może jakoś się odniosę i może któryś z tych pomysłów wykorzystam. Miejcie się tam jak najlepiej. Do zobaczenia.
Light on the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.